Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.
You know, there are things that happen that we don't understand.
Zdarzają się rzeczy, których nie rozumiemy. Jedną z najbardziej nierozsądnych, jakie możemy zrobić, jest doszukiwanie się zrozumienia w tym, co robi Bóg.
And one of the most foolish things that we can do is constantly be trying to figure out what God is doing, because His ways are above our ways, His thoughts are above our thoughts.
Ponieważ Jego drogi są ponad naszymi drogami, a Jego myśli są ponad naszymi myślami.
I do what I do because I've seen God's power transform my own life, and He will do it for you.
Nauczam, ponieważ obserwowałam, jak Boża moc przemienia moje życie. I On to samo zrobi dla ciebie.
The key to everything is found in God's Word.
Klucz znajduje się w Słowie Bożym.
I'm Joyce Meyer, and I believe that God can heal you everywhere you hurt.
Nazywam się Joyce Meyer i wierzę, że Bóg uleczy wszystkie twoje rany.
Well, thank you for joining us today on Enjoying Everyday Life, where I have the great privilege of teaching the Word of God.
Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w codziennej radości życia, gdzie mam wielki przywilej nauczania Słowa Bożego.
You know, the Word of God has changed my life because it's taught me what to do and what not to do.
Słowo Boże zmieniło moje życie, ponieważ nauczyło mnie, co robić, a czego nie.
And I believe if you sincerely open your heart and really take it as the truth, begin to apply it in your life, that it can also change your life for the better.
I wierzę, że jeśli szczerze otworzysz swoje serce i przyjmiesz je jako prawdę, zaczniesz wcielać je w życie. To zmieni również twoje życie na lepsze. Dziś chcę z tobą porozmawiać o decyzjach.
I want to talk to you today about decisions. The Bible says, God says, I put before you life and death, good and evil.
Bóg mówi, kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo.
Choose life.
Wybierajcie życie.
He wants us to have a good life, but He's not gonna force us to do what we need to do to have that good life.
On chce, żebyśmy mieli dobre życie, ale nie będzie nas zmuszał do robienia tego, co należy, żeby je posiąść.
He tells us what to do and then gives us the privilege and the responsibility of making those decisions.
Mówi nam, co mamy robić, a następnie daje nam przywilej i odpowiedzialność podejmowania decyzji.
And so we're gonna use Daniel's life as, a, as an example today in a lot of what I share with you.
Posłużę się przykładem Daniela jako wzorcem w sprawach, którymi się z wami podzielę.
First of all, the decisions that you and I make are very, very, very important, because the decisions we make today will affect tomorrow and the day after that, and perhaps even the week after that, and the month after that, and even the year after that.
Przede wszystkim decyzje, które podejmujemy, są bardzo, bardzo, bardzo ważne, ponieważ te decyzje, które podejmujemy dzisiaj, wpłyną na jutro i pojutrze. A może nawet na kolejny tydzień, miesiąc, a nawet rok.
Decisions are very important, and we need to make them wisely.
Decyzje są bardzo ważne i musimy je podejmować mądrze.
And some decisions that we make can affect our whole entire life.
A niektóre decyzje, które podejmujemy, mogą wpłynąć na całe nasze życie.
And so we need to use wisdom in making decisions.
Dlatego musimy używać mądrości w podejmowaniu decyzji.
Now, Daniel was a man of God, loved God, was committed to God, and he found himself in a place and in circumstances that he did not choose.
Daniel był człowiekiem Boga. Kochał Boga, był oddany Bogu i znalazł się w miejscu i okolicznościach, których nie wybrał.
You ever find yourself somewhere where you didn't choose it, you don't want to be there?
Czy kiedykolwiek znalazłeś się w miejscu, którego nie wybrałeś? Nie chciałeś tam być?
You know, even though we don't always end up where we would choose to be, we still have the right and the responsibility of making choices when we find ourselves in that place that we don't want to be in.
Wiesz, nawet jeśli nie zawsze kończymy tam, gdzie chcielibyśmy być, nadal mamy prawo i odpowiedzialność dokonywania wyborów gdy znajdziemy się w tym niechcianym miejscu.
I, I really want you to get this because the decisions that we make in hard places, difficult places, are some of the most important decisions that we make.
Chcę, żebyś to zrozumiał, bo decyzje, które podejmujemy w trudnych miejscach, skomplikowanych miejscach, są jednymi z najważniejszych decyzji, jakie podejmujemy.
What kind of attitude am I gonna have when I'm in a difficult place?
Jakie nastawienie przyjmę, gdy znajdę się w trudnym miejscu?
How am I gonna think about my life when I'm in this difficult place?
Co będę myślał o swoim życiu, gdy się w nim znajdę? Czy pozwolę, żeby trudności sprawiły, że będę pełen złych myśli i goryczy i pomyślę, moje życie się skończyło, nie będę miał dobrej przyszłości?
Am I gonna let it make me negative and sour and think, well, my life's over and I'm never gonna have a good future? Or am I gonna say, God is in control and he can take this and he can work good out of it?
Czy powiem, Bóg ma to pod kontrolą i może wyprowadzić z tego dobro?
How am I gonna talk when I'm in this place that I wasn't expecting to be in, find myself in, and it's not a comfortable place?
Jak będę mówił, gdy znajdę się w miejscu, w którym nie spodziewałem się znaleźć i nie jest ono komfortowe?
Those are the important decisions.
To są ważne decyzje.
Now, King Nebuchadnezzar captured Jerusalem, and he took many of the young men into captivity.
Król Nabuchodonozor zdobył Jerozolimę i wziął wielu młodych mężczyzn do niewoli.
And Daniel was one of those young men that he took.
A Daniel był jednym z tych młodzieńców.
Young men without physical defect, handsome, showing aptitude for every kind of learning, young men that were well-informed, quick to understand, and qualified to serve in the king's palace.
Sprowadził młodzieńców bez jakiejkolwiek skazy, o pięknym wyglądzie, obeznanych z wszelką mądrością, posiadających wiedzę i obdarzonych rozumem, zdatnych do służby w królewskim pałacu.
He was to teach them the language and the literature of the Babylonians, and the king assigned them a daily amount of food and wine from the king's table, and they were to be trained for three years, and after that brought into the king's service.
Zamierzał ich nauczyć pisma i języka chaldejskiego. Król przydzielił im codzienną porcję potraw królewskich i wina, które pijał. Mieli być wychowywani przez trzy lata, by po ich upływie rozpocząć służbę przy królu.
Among those who were chosen were from Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah.
Spośród synów judzkich byli wśród nich Daniel, Hananiasz, Miszael i Azariasz.
These three men that I named after Daniel were friends of Daniel's.
Ci trzej mężczyźni wymienieni za Danielem byli przyjaciółmi Daniela.
The chief official gave them new names.
Nadzorca służby dworskiej nadał im imiona: Danielowi Belteszasar, Hananiaszowi Szadrak, Miszaelowi Meszak, Azariaszowi zaś Abednego.
To Daniel, the name was given Belteshazzar, to Hananiah, Shadrach, to Mishael, Meshach, and to Azariah, Abednego. But Daniel resolved, he made a decision not to defile himself with the royal food and wine.
Daniel powziął postanowienie, podjął decyzję, by się nie kalać potrawami królewskimi ani winem, które król pijał.
And he asked the chief official for permission not to defile himself in this way.
Poprosił więc nadzorcę służby dworskiej, by nie musiał się kalać.
Daniel, you see, had made a vow to God not to eat anything but vegetables.
Bo Daniel złożył Bogu ślub, że nie będzie jadł niczego poza warzywami. Nie wiem, jak długo to trwało, ale podjął taką decyzję.
I don't know for how long it was, but he had made that decision. It was a type of fast that he was trying to honor God with.
To był rodzaj postu, którym próbował uczcić Boga.
And Daniel was in a difficult place.
Więc Daniel znalazł się w trudnej sytuacji.
He was being told to do something that would cause him to break his word to God.
Kazano mu zrobić coś, przez co złamałby słowo dane Bogu.
If he didn't do what he was told, he could have gotten in great trouble.
Gdyby nie zrobił tego, co mu kazano, mógłby mieć poważne kłopoty, nawet stracić życie.
It could have caused him possibly even death. But Daniel determined, he made a decision that even in that difficult place, he would still serve God.
Ale Daniel postanowił, podjął decyzję, że nawet w trudnym położeniu nadal będzie służył Bogu.
Now, maybe you're in a difficult place right now.
Może ty też jesteś teraz w trudnym położeniu.
I'm sure that many of you watching today are in a difficult place, and maybe in a place that you didn't expect to be in.
Jestem pewna, że wielu widzów przechodzi przez trudności, których się nie spodziewaliście. Może w twoim życiu dzieje się coś zupełnie nieoczekiwanego.
Maybe there's something going in your life that you didn't expect at all, and it was one of those sudden things that come that we just don't expect.
Wydarzyła się jedna z tych rzeczy, których zupełnie się nie spodziewamy.
Well, the decisions that you make during that time are very important, and deciding to stick with God and continue to serve God the same way as you would if your circumstances were good.
Cóż, decyzje, które podejmujesz w tym czasie, są bardzo ważne. I decyzja, że będziesz trzymać się Boga i nadal służyć Bogu tak samo, jak robiłbyś to, gdyby okoliczności były dobre.
Now, please hear that.
Posłuchaj proszę. Jak wyglądałaby twoja relacja z Bogiem, gdyby okoliczności były korzystne?
How would you handle your relationship with God if your circumstances were good?
Czy wstawałbyś każdego ranka i dziękowałbyś Mu i chwalił Go za wszystkie dobre rzeczy w twoim życiu?
Would you get up every morning and thank Him and praise Him for all the good things going on in your life? Would you study your Bible and be more generous to people?
Studiowałbyś Biblię i był bardziej hojny dla ludzi?
Well, the good things that you would do when you're in good times are the same things that you should do if you're in a hard time.
Cóż, te dobre rzeczy, które byś robił w dobrym czasie, powinieneś tak samo robić w trudnych czasach.
So if you're in a difficult time right now and you find yourself kind of withdrawing, you're not going to church like you used to, you're not praying like you used to, you've kind of got a little chip on your shoulder, you're, you're just a little bit angry, you don't understand.
Więc jeśli jesteś teraz w trudnym czasie i czujesz, że się wycofujesz, nie chodzisz do kościoła tak jak kiedyś, nie modlisz się tak jak kiedyś, żywisz urazę do świata albo jesteś trochę zły, nie rozumiesz, co się dzieje.
Why don't you use this as a time to make a decision like Daniel did?
Dlaczego nie wykorzystasz tego czasu, żeby podjąć decyzję tak jak Daniel?
I am going to keep my commitments to God no matter what it costs me or what kind of situation that I'm in.
Dotrzymam swoich zobowiązań wobec Boga, bez względu na to, ile mnie to będzie kosztowało lub w jakiej sytuacji się znajdę.
Daniel determined that he would still serve God even in that difficult place.
Daniel postanowił, że będzie służył Bogu nawet pośród trudności.
You know, life happens.
Widzisz, życie płynie swoim nurtem.
We don't have control of everything.
Nie mamy kontroli nad wszystkim.
In any situation, we can pray and God can turn it around.
W każdej sytuacji możemy się modlić, a Bóg może wszystko odwrócić.
But there are things that happen to all of us.
Ale pewne rzeczy przytrafiają się nam wszystkim. Tak powiedziałam wszystkim, których się nie spodziewaliśmy i które nam się nie podobają.
Yes, I said all of us, that we were not expecting and that we don't like. And as I say, the weather is not always in the forecast.
A jak mawiam, pogoda nie zawsze się zgadza z prognozą.
And if you live where we do, the weather very often is forecasted to be one thing, and it turns out to be something totally different.
Jeśli mieszkasz tam, gdzie my, to wiesz, że prognozy pogody bardzo się nie sprawdzają.
We plan, and our plans get interrupted.
Planujemy coś, a potem te plany się krzyżują.
The boss calls you in, and you think you're gonna get a promotion because that's what you've been praying for, but instead, they tell you they're not gonna be able to use you anymore, and you've been working there fifteen years, and now all of a sudden they don't need you.
Szef cię wzywa do siebie i spodziewasz się awansu, bo o to się modliłeś. Ale zamiast tego mówią ci, że nie będą cię już potrzebować. Pracujesz tam piętnaście lat i nagle cię nie potrzebują.
Well, that was the last thing that you were expecting.
Cóż, to była ostatnia rzecz, której się spodziewałeś.
You know, Esther was a young girl who I'm sure had a plan for her life.
Estera była młodą dziewczyną, która z pewnością miała plan na życie.
It was like she was, I think, out of her teenage years now and probably just getting ready to start life.
Wyszła już z okresu nastoletniego i prawdopodobnie dopiero szykowała się do prawdziwego życia.
And the Bible doesn't tell us what she had planned, but we can use our holy imagination and, and just imagine that she was a young girl that was just kind of getting started, and she had plans for her life.
Biblia nie mówi nam, co zaplanowała, ale możemy użyć naszej świętej imaginacji i po prostu wyobrazić sobie, że była młodą dziewczyną, która dopiero wkraczała w dorosłe życie.
But through her uncle, God asked her to do something that she had not planned, because the king, through a wicked man, was going to be tempted to kill all of the Jewish people.
Jednak Bóg za pośrednictwem jej wuja poprosił ją o zrobienie czegoś, czego nie zaplanowała. Ponieważ król przez niegodziwego człowieka miał zamiar wymordować wszystkich Żydów.
Well, Esther was a Jewess, and her uncle wanted her to get in a position where she could go before the king and plead for her people.
Cóż, Estera była Żydówką, a jej wuj chciał, żeby zajęła pozycję, która pozwoliłaby jej stanąć przed królem i wstawić się za swoim ludem. Cóż, znalazła się w sytuacji, w której Biblia mówi, że została powołana na tę właśnie chwilę.
Well, she found herself in a position where the Bible says she was called for such a time as this. In other words, it wasn't her time, but it was God's time.
Innymi słowy, to nie był jej czas, ale czas Boga.
She was surprised.
To ją zaskoczyło.
It was a situation she did not expect to find herself in.
Nie spodziewała się znaleźć w takim położeniu.
But she ended up, because she was obedient, and because even in that place that she wasn't expecting to be in, she continued to serve God.
Ale zrobiła to, ponieważ była posłuszna i nawet w tym nieoczekiwanym miejscu nadal służyła Bogu.
And Esther's a fairly short chapter in the Bible.
Księga Estery to dość krótki rozdział w Biblii.
You can read the story, and I'm sure it will be very encouraging to you.
Możesz przeczytać historię i jestem pewna, że będzie dla ciebie bardzo zachęcająca.
It turned out really good. Through her obedience, she saved an entire nation.
Dzięki swojemu posłuszeństwu uratowała cały naród.
You see, many times we think that what we do doesn't matter, but it matters a great deal.
Często myślimy, że to, co robimy, nie ma znaczenia, ale ma ogromne znaczenie.
Man's mind plans his way, but God directs his steps.
Serce człowieka obmyśla drogę, lecz Pan utwierdza kroki.
And you know, sometimes that we like that because what we have planned isn't nearly as good as what God does.
Czasem nam się to podoba, bo to, co planujemy, nie jest tak dobre, jak to, co robi Bóg.
But then sometimes we're so entrenched in our plan that when God does something different, initially we don't like it, but we need to trust God that our life is in his hands, and his timing and his plan is always perfect, and what God plans is always much better than what we had planned.
Ale czasami jesteśmy tak uwikłani w nasz plan, że kiedy Bóg robi coś innego, to początkowo nam się to nie podoba. Ale musimy zaufać Bogu, bo nasze życie jest w Jego rękach, a Jego czas, Jego plan jest zawsze doskonały. A to, co Bóg zaplanował, jest zawsze o wiele lepsze od tego, co zaplanowaliśmy.
Proverbs twenty twenty-four says, a person's steps are directed by the Lord.
Księga Przysłów dwadzieścia dwadzieścia cztery mówi: Pan kieruje krokami człowieka, jakżeby człowiek pojął własną drogę.
How then can a man or anyone understand their own way? Boy, we always like, well, God, I don't understand this.
Wciąż powtarzamy: Boże, nie rozumiem tego, nie rozumiem tamtego.
I don't understand that.
Sądziłem, że to się stanie, ale się nie stało.
I thought this was gonna happen, but that happened. Well, he says, how can a man be expected to understand his way when God is directing his steps?
Ale Pismo mówi, Pan kieruje krokami człowieka, jakżeby człowiek pojął własną drogę.
Proverbs three, five through eight talks about not trying to figure things out, to stay away from reasoning.
Księga Przysłów trzy, pięć, osiem mówi, żeby nie próbować rozgryzać różnych spraw, żeby trzymać się z dala od rozumowania.
And boy, I tell you, this was a big problem for me for a long, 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 long time.
Rety, dla mnie to był wielki problem przez długi, długi czas. Nie byłam w stanie wypocząć ani czuć się komfortowo, dopóki nie uznałam,
I just couldn't seem to settle down and feel comfortable until I thought, until I thought that I had everything all figured out and put neatly in a little box so I always knew what was going to happen.
nie uznałam, że mam wszystko poukładane i starannie posortowane w małym pudełku, dzięki czemu zawsze wiedziałam, co się wydarzy.
But you know, a lot of times, even if we think we have it figured out, we find out eventually that we were wrong after all.
Ale często, nawet jeśli myślimy, że mamy wszystko poukładane, ostatecznie odkrywamy, że jednak się myliliśmy.
But I'll say again, what God has planned for us is so much better than what we plan for ourselves.
Więc powiem jeszcze raz. To, co Bóg dla nas zaplanował, jest o wiele lepsze niż to, co zaplanowaliśmy sami.
Do not be wise in your own eyes.
Nie bądź mądrym we własnych oczach.
And I love that, because what I say about that is it really means don't even think you're smart enough to run your own life, because you're really not.
Uwielbiam te słowa, bo mówią, nie myśl, że jesteś wystarczająco mądry, aby kierować swoim życiem, bo tak naprawdę nie jesteś.
You know, sometimes we just think more highly of ourselves than we ought to.
Sami po prostu myślimy o sobie lepiej niż powinniśmy.
Fear the Lord and shun evil.
Boga się bój, zła unikaj. I posłuchaj tego.
Now listen to this. This will bring health to your body and nourishment to your bones.
To ciału zapewni zdrowie, a pokrzepienie twym kościom.
So, my goodness, he's saying if you'll stop reasoning and trust God instead, stop worrying and trust God instead, it's gonna help your health.
Mój Boże, on mówi, jeśli przestaniesz rozumować i zaufasz Bogu, przestaniesz się martwić, to pomoże twojemu zdrowiu. Pomoże twoim nerwom, a nawet pomoże twoim kościom.
It's gonna help your nerves. It's even gonna help your bones. You know, a lot of times we have sickness in our life or we have pain somewhere, and you really should learn to, in addition to doing whatever you need to do medically, to ask God, is there something I need to see?
Widzisz, często gdy chorujemy lub gdy coś nas boli, oprócz udania się po pomoc do lekarza, powinniśmy zapytać Boga, czy jest coś,
Because many times there's something that we're doing or a way that we're looking at something that's causing a lot of stress in our life that is then causing that physical problem that we're having.
co muszę zobaczyć? Ponieważ często przez swoje działania lub myśli wpędzamy się w stres, który następnie powoduje ten fizyczny problem.
And I'll tell you one thing that reasoning does is it causes so much confusion.
Rozgryzanie wszystkiego powoduje tak wiele zamieszania.
I remember in a conference I was having one time, one of my opening statements was, how many of you here in the building are confused about what's going on in your life?
Na jednej z konferencji, w której brałam udział, jedno z moich otwierających pytań brzmiało: kto z was tutaj w budynku nie rozumie, co dzieje się w waszym życiu?
And I always say that I only saw my husband and one other person that did not put up their hand.
Tylko mój mąż i jeszcze jedna osoba nie podnieśli ręki.
And so I went to the Lord in prayer later that evening, and I said, why are so many people confused?
Więc udałam się do Pana w modlitwie później tego wieczoru i zapytałam: dlaczego tak wielu ludzi jest tak zdezorientowanych?
And he said, tell them if they'll stop trying to figure everything out, they won't be confused.
A on powiedział: powiedz im, że jeśli przestaną próbować wszystko zrozumieć, to nie będą zdezorientowani.
And you'll be amazed if you just trust God.
Będziesz zdumiony, jeśli po prostu zaufasz Bogu.
Trade all that reasoning for trust, and you'll calm down.
Jeśli zamienisz całe to rozumowanie na zaufanie, to cię uspokoi.
Your nerves will be better. Your health will be better. You'll sleep better at night.
Twoje nerwy się poprawią, twoje zdrowie się poprawi.
You'll enjoy your life so much more.
Będziesz lepiej spać w nocy.
You know, there are things that happen that we don't understand.
Będziesz cieszyć się życiem o wiele bardziej.
And one of the most foolish things that we can do is constantly be trying to figure out what God is doing.
Zdarzają się rzeczy, których nie rozumiemy. Jedną z najbardziej nierozsądnych, jakie możemy zrobić, jest doszukiwanie się zrozumienia w tym, co robi Bóg, ponieważ Jego drogi są ponad naszymi drogami, a Jego myśli są ponad naszymi myślami.
Because his ways are above our ways, his thoughts are above our thoughts. You know, people die, and it was unexpected.
Umierają ludzie i to się dzieje niespodziewanie.
We think they're too young to die.
Uważamy, że są za młodzi, żeby umrzeć, że to nie powinno się stać.
That shouldn't have turned out that way. Our plans failed.
Nasze plany zawodzą.
We had something planned. We worked hard at it. We thought for sure it was right, but our plans failed.
Zaplanowaliśmy coś, ciężko nad tym pracowaliśmy, byliśmy pewni, że to słuszne, ale nasze plany zawodzą.
It rains on our picnic.
Podczas pikniku pada deszcz.
We had an outdoor thing planned, and my granddaughter's having an outdoor wedding here in a few months, and of course, you know, we're praying the weather will be good.
Zaplanowaliśmy coś na świeżym powietrzu. Moja wnuczka będzie brała ślub na świeżym powietrzu za kilka miesięcy i oczywiście modlimy się, żeby pogoda dopisała.
A storm rips the roof off of our house.
Burza zrywa dach z naszego domu. Wow, na pewno się tego nie spodziewaliśmy.
Wow, we sure weren't expecting that.
Nasz dobry przyjaciel nas zdradza lub dowiadujemy się, że plotkuje o nas.
We have a good friend that betrays us, or we found out they were gossiping about us, and man, does that ever hurt.
Rety, jak to boli.
We lose a job.
Tracimy pracę.
Prices get higher and higher, and it makes our budget tighter and tighter.
Ceny rosną i rosną, a nasz budżet staje się coraz bardziej napięty. To się zdarza.
Life happens, and there's just nothing we can do about it but trust God, and that is the best thing to do.
I nie możemy nic z tym zrobić. Tylko zaufać Bogu. I to jest najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić.
And if you trust God, God will, if you acknowledge him in all your ways, he will direct your path.
A jeśli ufasz Bogu, jeśli będziesz o Nim myśleć na wszystkich swoich drogach, On wyrówna twoje ścieżki.
Even in difficult situations, God will show us what to do if we put our hope and our trust in him.
Nawet w trudnych sytuacjach Bóg pokaże nam, co robić, jeśli pokładamy w Nim nadzieję i zaufanie.
Keep acknowledging God, and he will direct you. And I want to encourage you to verbalize that trust.
Uznawaj Boga, a On cię pokieruje. Chcę cię zachęcić, żebyś wyrażał to zaufanie słowami.
Every time you start to worry, which believe me, the enemy, the devil, will try his very best to get you to worry.
Za każdym razem, gdy zaczniesz się martwić, a uwierz mi, wróg, diabeł zrobi wszystko, co w jego mocy, żebyś się martwił.
Well, what about this? Well, what about that? Well, what are you gonna do if this?
A co z tym?
And what are you gonna do if that?
Co z tamtym? Co zrobię, jeśli stanie się to czy tamto?
You can't worry about all the, the, the ifs and the buts and the what ifs.
Nie możesz martwić się wszystkimi jeśli, ale i co jeśli.
What you need to do is open your mouth and say, I trust God.
Musisz otworzyć usta i powiedzieć: ufam Bogu.
It's better even to say it than it is just to think it.
Lepiej jest to wyznać, niż tylko pomyśleć.
Because when you say it, you also hear it back again yourself.
Ponieważ kiedy to mówisz, ty sam to słyszysz.
I trust God.
Ufam Bogu.
I'm not gonna waste my time trying to figure this out.
Nie będę tracił czasu na próby zrozumienia tego.
I trust God. Now, you know, I just have a sensing that there are so many people watching right now, and you desperately need to stop trying to figure everything out, because there are things that God knows that he is not gonna tell us.
Ufam Bogu. Czuję, że teraz ogląda nas tak wielu ludzi z tym problemem. Musisz przestać próbować wszystko zrozumieć. Ponieważ są pewne rzeczy, o których Bóg wie, a o których nam nie powie.
He may tell us later.
Może nam powie później, może nigdy nam nie powie.
He may never tell us. But one of the things that we say is we live life forward, but we understand it backward.
Mamy takie powiedzenie, że żyjemy życiem do przodu, ale rozumiemy je do tyłu.
There's so many things that when they were going on in my life, I just did not understand them.
Tak wiele rzeczy działo się kiedyś w moim życiu, których po prostu nie rozumiałam. I jestem pewna, że wielu z was przechodzi teraz przez coś, co przechodzi ludzkie pojęcie.
And I'm sure that many of you have things going on right now that you just do not understand.
But five years from now, a year from now, maybe ten years from now, you look back and you say, wow, I didn't understand that then, but now I see how it fits into my life.
Ale za pięć lat, za rok, może za dziesięć lat spojrzycie wstecz i powiecie: wow, wtedy tego nie rozumiałem, ale teraz widzę, jak to się wiąże z moim obecnym życiem.
I look back now, and even some of the people that I was involved with when I first got into ministry, they ended up hurting me really bad, and I was just emotionally devastated by that.
Gdy teraz patrzę wstecz i myślę o ludziach, z którymi byłam związana, gdy zaczynałam służyć, którzy bardzo mnie zranili i byłam emocjonalnie z tego powodu zdruzgotana.
But I look back now and I realize that if God would not have removed them from my life forcibly, I would have tried to take them along with me on my journey, and they weren't right for where God was taking me.
Gdy teraz patrzę wstecz, dostrzegam to, że gdyby Bóg nie usunął ich z mojego życia siłą, próbowałabym zabrać ich ze sobą w swoją podróż, a nie pasowali do miejsca, do którego Bóg mnie prowadził.
We really need to trust God in good times and in difficult times.
Naprawdę musimy ufać Bogu w dobrych i trudnych czasach.
Now, if we go back to Daniel, remember, Daniel made a commitment to serve God, even though he didn't know how it was gonna be taken.
Wróćmy do Daniela. Pamiętaj, Daniel zobowiązał się służyć Bogu, chociaż nie wiedział, jak to zostanie przyjęte.
But when he asked the steward who was over him for his training if he, he and his friends, Shadrach, Meshach, and Abednego, could be allowed to eat vegetables instead of all this rich and dainty food, the steward was concerned that they would look sickly and that he would then get in trouble.
Ale kiedy zapytał zarządcę, który kierował nim w trakcie nauk, czy jemu i jego przyjaciołom, Szadrakowi, Meszakowi i Abednego, pozwoli jeść warzywa zamiast tych wszystkich bogatych i łagodnych posiłków, zarządca obawiał się, że będą wyglądać na chorych i że wpakuje się w kłopoty.
But Daniel said, if you just give us ten days, even after ten days, we are gonna look better than everybody else.
Ale Daniel powiedział: daj nam dziesięć dni, a zobaczysz, że nawet po dziesięciu dniach będziemy wyglądać lepiej niż wszyscy młodzieńcy.
Well, you know what? God gave him favor.
I wiesz co?
Now, favor is a beautiful thing because God can turn the heart of anybody like he changes the water courses.
Bóg okazał mu łaskę. Łaska to piękna rzecz, ponieważ Bóg może odmienić serce każdego, tak jak zmienia bieg wód.
And if you're bold enough to go to someone and say, I want to do what's right.
A jeśli będziesz na tyle odważny, żeby mówić innym, chcę robić to, co słuszne, ponieważ zobowiązałem się wobec Boga.
This is what I've committed to God. I can't do this other thing that you're asking me to do.
Nie mogę zrobić tego, o co mnie prosisz. Często sądzimy, że to sprawi nam ogromne problemy, ale Bóg okaże ci łaskę i będziesz nią zdumiony.
Many times we think it's gonna cause great trouble for us, but God will give us favor and we will just be amazed.
W Księdze Daniela jeden, szesnaście, siedemnaście jest napisane:
So in Daniel one, sixteen and seventeen, it says, so the guard took away their choice food and the wine that they were to drink and gave them vegetables instead.
Strażnik zabierał więc ich potrawy i wino do picia, a podawał im jarzyny. Jestem pewna, że mieli też wodę do picia.
I'm sure they also had water to drink. To these four young men, God gave, now watch this, right away there's coming a reward.
Dał zaś Bóg tym czterem młodzieńcom. Zobacz, teraz przychodzi nagroda.
To these four young men, God gave knowledge and understanding of all kinds of literature and learning, and Daniel could understand visions and dreams of all kinds.
Dał młodzieńcom wiedzę i umiejętność wszelkiego pisma oraz mądrość. Daniel posiadał rozeznanie wszelkich widzeń i snów.
Well, right away we see that God is blessing them, giving them understanding.
Cóż, od razu widzimy, że Bóg im błogosławi, dając im zrozumienie.
Actually, one of the translations says he had understanding in knotty problems, K N O T T Y.
Jedno z tłumaczeń mówi, że Daniel dostał zrozumienie skomplikowanych problemów.
And I tell you, that's a valuable thing to have, to, un, to, to have understanding from God about what you need to do in a situation or what's going on in a situation.
Dlatego mówię, że to cenna rzecz. Mieć rozeznanie od Boga odnośnie tego, co należy zrobić w danej sytuacji lub co się dzieje. A podejmowanie właściwych wyborów, stawianie Boga na pierwszym miejscu w życiu jest jednym ze sposobów, aby to uzyskać.
And making right choices, putting God first in your life, is one of the ways to get that. Verse twenty, In every matter of wisdom and understanding by which the king questioned them, he found them ten times better, just what Daniel had said, ten times better than all the magicians and the enchanters in his whole kingdom.
Werset dwudziesty. We wszystkich sprawach wymagających mądrości i roztropności, jakie przedkładał im król, okazywali się dziesięciokrotnie lepsi. Dokładnie tak powiedział Daniel. Dziesięciokrotnie lepsi niż wszyscy wykładacze snów i wróżbici w całym jego królestwie.
Now, you know, magicians and wizards and enchanters and things like that were very popular in those days.
Widzisz, magowie i wróżbici, wykładacze snów i tak dalej byli bardzo popularni w tamtych czasach.
The kings went to people like that to get their advice.
Królowie zwracali się do nich po radę.
But Daniel always had the right answer, the answer that was better than the answer that they were giving.
Ale to Daniel zawsze miał właściwą odpowiedź. Odpowiedź lepszą od tych, którą oni oferowali.
Keep your commitments to God and you will be rewarded.
Dotrzymuj swoich zobowiązań wobec Boga, a zostaniesz nagrodzony.
Hebrews eleven six says in order to please God, we must believe that he is, and that he is the rewarder, the rewarder of those who diligently seek him.
List do Hebrajczyków jedenaście sześć mówi, że żeby podobać się Bogu, musimy wierzyć, że On jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają.
It's very interesting to look up the word reward in the Bible, because these choices that you make in hard times, you will be rewarded for the difficult things you go through if you stay steadfast with God.
To bardzo ciekawe, że w Biblii jest mowa o nagrodzie. Wybory, których dokonujesz w trudnych czasach, wszelkie trudności zostaną wynagrodzone, jeśli będziesz niezłomnie trwać przy Bogu.
When we're in difficult times and we continue to do the right thing, we gain understanding of what people go through.
Gdy przechodzimy trudny czas i nadal postępujemy właściwie, to zyskujemy rozeznanie w tym, przez co przechodzą ludzie.
You know, sometimes somebody's going through a hard time and we don't have a clue what they're going through.
Wiesz, czasami ktoś ma trudny okres i nie mamy pojęcia, przez co przechodzi. Ja doświadczyłam wielu różnych rzeczy i rozumiem, jak to jest być zranionym.
But, you know, I've been through things in my life and I understand what it's like to be hurt. I understand what it's like to be told you to get a bad report from the doctor when you were expecting a good one.
Rozumiem, jak to jest usłyszeć złą diagnozę od lekarza, gdy spodziewasz się dobrej.
And you can only understand things if you have had experience in that area.
Jak to jest, zrozumiesz w pełni tylko wtedy, gdy sam tego doświadczyłeś.
Another thing that happens when you go through a hard time is you realize that the life you had before was better than you thought it was.
Kolejną rzeczą, która następuje, gdy przechodzisz trudności, jest uświadomienie sobie, że twoje dawne życie było lepsze, niż wtedy sądziłeś.
Sometimes we're complaining about the life we have and we don't like this and we don't like that and we, we're not this and that.
Czasem narzekamy na swoje obecne życie, nie lubimy tego i tamtego, nie jesteśmy tacy czy owacy.
You know, it's so easy for a human being to become dissatisfied with what they have.
Jakże łatwo jest człowiekowi być niezadowolonym z tego, co ma.
The flesh is full of greed, and it always wants more, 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 more.
Ciało jest zachłanne i zawsze chce więcej, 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 więcej.
But when you're going through a rough times, many times you say, boy, you know what?
Ale gdy przechodzisz przez trudny czas, wiele razy mówisz, wiesz co?
My life, my life before this problem was pretty good.
Moje życie przed tym problemem było całkiem dobre.
I'd trade this, go back to that in a split second.
Zamieniłbym to na tamto w ułamku sekundy.
So it makes us thankful.
To sprawia, że jesteśmy wdzięczni.
We gain compassion
Zyskujemy współczucie dla tego, przez co przechodzą inni ludzie.
for what other people are going through, and it brings a depth of spirituality, a depth of spiritual maturity in our life that's hard to get anywhere else.
I głębię duchowości. Głębię duchowej dojrzałości w naszym życiu, którą trudno pozyskać gdzie indziej.
Matthew ten twenty-seven.
Ewangelia Mateusza dziesięć dwadzieścia siedem.
This is, these scriptures are so important, so I want you to get this.
Te fragmenty pisma są tak ważne. Chcę, żebyś to zrozumiał. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie na świetle.
What I tell you in the dark, speak in the daylight.
A co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach.
What is whispered in your ear, proclaim from the rooftops.
Właśnie to dziś robię.
Do you know, that's what I'm doing today?
Mówię ci tutaj rzeczy w świetle, których nauczyłam się w mrocznych chwilach życia.
I'm telling you things here in the light that I learned in the dark times of my life. I learned how wrong I was to be in my own reasoning all the time.
Dowiedziałam się, w jak wielkim byłam błędzie, polegając na swoim rozumie.
And I, I found how it changes your life to trust God.
I odkryłam, jak zaufanie Bogu przemienia życie. Więc kiedy mówię ci to wszystko, to nie mówię tego dla samego mówienia.
So when I tell you these things, I'm not just talking to be talking. I've gone through these things.
Doświadczyłam tego. A gdy doświadczasz trudności, to twoje świadectwo w oczach ludzi staje się o wiele silniejsze i potężniejsze.
And when you've gone through things, it makes your testimony to other people so much stronger and more powerful.
Księga Izajasza czterdzieści pięć, dwa, trzy mówi:
Isaiah forty-five, two and three says, I will go before you and level the mountains to make the crooked places straight.
Ja pójdę przed tobą i wyrównam drogi.
I will break in pieces the doors of bronze and cut asunder the bars of iron.
Wysadzę spiżowe wrota i rozbiję żelazne zawory. I teraz posłuchaj, i dam ci schowane w mroku skarby i ukryte kosztowności,
Now listen to this. And I will give you the treasures of darkness, the hidden riches of secret places, that you may know that it is I, the Lord, the God of Israel, who calls you by your name.
abyś poznał, że ja jestem Pan, który cię wołam po imieniu, Bóg Izraela. Czym są skarby w mroku?
What are the treasures of darkness?
Ten mrok odnosi się do trudnych, bolesnych chwil w naszym życiu, które mamy wszyscy.
This darkness refers to the troubled, difficult times in our life, which we all have.
Jeśli przechodzisz teraz przez trudny czas, to chcę ci powiedzieć, że nie jesteś sam.
If you're going through a hard time right now, I can tell you you're not alone.
Wszyscy przeżywamy trudności i wszyscy jesteśmy nimi zaskoczeni.
We all go through them at different times, and we all get surprised by them.
Nie spodziewamy się ich. Ale Bóg mówi, że w tych ciemnych czasach są dla ciebie skarby, jeśli tylko będziesz mądrze w nich postępować.
We weren't expecting them. But God says in those dark times, there's treasures in there if you will handle them right.
Jeśli, jeśli to wielkie słowo, jeśli będziesz mądrze postępować w tych chwilach.
If, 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 big word, if you will handle them right. And handling them right means that you stick with God, you keep your commitments with Him, you stay in the Word, you continue to treat other people good.
A to oznacza, że będziesz trzymać się Boga, dotrzymywać zobowiązań wobec Niego, będziesz trwać w słowie i nie przestaniesz dobrze traktować innych ludzi.
We have to be very careful when we're in difficult times that we don't start feeling so sorry for ourselves that all we think about is me, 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 me.
Musimy bardzo uważać, żeby w trudnym czasie nie biadolić nad sobą, nie myśleć tylko ja, ja, ja. Wtedy przestajemy dawać, przestajemy służyć.
We stop giving, we stop serving.
Dlatego dziś cię zachęcam.
I'm encouraging you today, if you're in a dark place in your life, to realize that there are treasures that you're gonna come out of it with.
Jeśli jesteś w mrocznym miejscu w życiu, uświadom sobie, że są skarby, z którymi z niego wyjdziesz.
You're gonna know things you didn't know before, and you're gonna be able to help people that you could not have helped if you would have not have gone through that dark time.
Poznasz rzeczy, o których wcześniej nie wiedziałeś i będziesz w stanie pomóc ludziom, którym nie mógłbyś pomóc, gdybyś nie przeszedł przez ten ciemny czas.
Mamy nadzieję, że podobał Ci się program. Więcej informacji na naszej stronie i mediach społecznościowych. Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.